Noworodka w domu. Przede wszystkim zacznijmy od temperatury, która w dzień powinna wynosić od około dwudziestu stopni do dwudziestu dwóch, w nocy około dwa stopnie mniej. Pamiętajmy, aby ta temperatura nie skakała ciepło, zimno. Sprawdzajmy dziecku temperaturę poprzez dotyk ręką karku. Jak jest ciepły i suchy, jest w porządku. Dziecięce ubranka powinny być przewiewne i bawełniane. Ważne, aby nie krępowały ruchów dziecka, więc muszą być w dobrym rozmiarze. Do wyboru mamy tutaj na przykład gotowe wyprawki, które już mają w sumie wszystko. I półśpiochy, i kopertowe body, i czapeczki. Mamy pajacyki rozpinane, wygodne. Mogą być ze stópkami lub bez. Pajacyki są również takie do wyboru, które dostosowujemy do rozmiaru dziecka, ponieważ są wiązane. Gdy jest zimniej, zakładamy dresiki, rozpinane bluzy, bez kaptura, bardzo wygodne. Kiedy w sumie mamy już to wszystko, nasz maluch jest ubrany kompletnie.